Etykiety polityczne, komunista, demokrata, populista, faszysta, liberał, konserwatysta i tak dalej, nigdy nie są podstawowymi kryteriami. Rasa ludzka dzieli się politycznie na tych, którzy chcą kontrolować ludzi i tych, którzy nie mają takiego pragnienia. Rasa ludzka dzieli się politycznie na tych, którzy chcą kontrolować ludzi i tych, którzy nie mają takiego pragnienia. Zobaczcie, jaka to jest fantastyczna myśl. Co ona tak naprawdę nam mówi? Że my chcielibyśmy sobie ten świat tak jakoś ładnie podzielić. Tak jak Linneusz tam sklasyfikował przyrodę, to my byśmy chcieli sobie sklasyfikować ludzi i właśnie powiedzieć: ty jesteś lewak, ty jesteś katol, ty jesteś talib, ty jesteś komunista. Chcielibyśmy tak zrobić. Dlaczego? Bo ten świat jest dla nas nieuporządkowany. No i jeżeli sobie nazwiemy kogoś, przylepimy do niego tę etykietę, to wtedy jest nam łatwiej, bo wtedy włącza nam się tryb nie lubię komunistów, no i nie lubimy tego, komu przykleiliśmy tę etykietę. Albo nie lubię faszystów, no i nie lubimy tego, komu tę etykietę do czoła przykleiliśmy. Tak jest łatwiej. Uproszczenie jest podstawowym elementem naszego radzenia sobie z rzeczywistością. Gdybyśmy widzieli absolutnie wszystko bez uproszczenia, bez pominięcia, nie moglibyśmy żyć.